Wicelider PKO BP Ekstraklasy Śląsk Wrocław w 25. kolejce podejmuje Beniaminka i broniącą się przed spadkiem Puszczę Niepołomice. Przegląd najważniejszych akcji tego meczu zaczynamy od 13 minuty. Uderzenie głową Patryka Klimali, ale piłka wprost w rękawice Oliwiera Zycha. Chwilę później znów rzut rożny dla Śląska i tym razem jest zdecydowanie groźniej. Aleks Petkow i Symeon Petrow próbowali skierować piłkę do siatki, ale ta po rykoszecie wędruje ponad poprzeczką 20-letniego bramkarza wypożyczonego z Aston Villi. A to już pierwsza groźna akcja Beniaminka. Kamil Zapolnik przewraca się w polu karnym. No i wydaje się, że faulował go Petkow. Pierwsza decyzja sędziego jest taka, że będzie rzut karny dla przyjezdnych, ale po analizie VAR Zapolnik dostaje żółtą kartkę za próbę wymuszenia rzutu karnego. Faulu tutaj nie było. I oczywiście decyzja o podyktowaniu jedenastki też została cofnięta. Fantastyczna interwencja z 43 minuty Oliwiera Zycha. Młody bramkarz Puszczy Niepołomice ratuje swoją drużynę. Pięknie to obronił po uderzeniu Petkowa. A więc 0-0 do przerwy i w roli głównej bramkarz Puszczy Niepołomice, a więc Oliwier Zych. Po przerwie Exposito do Nahuela Leivy, ten do Olsena. Olsen ładnie wypuścił Lejwę i znów musi Zych interweniować i znów robi to nienagannie i ponownie ratuje Puszczę przed stratą gola, tym razem po uderzeniu Nahuela Leivy. Już jesteśmy w 73 minucie, jedna z nielicznych akcji Puszczy Niepołomice, ale wprost w Rafała Leszczyńskiego strzela Konrad Stępień. Coraz bliżej ostatniego gwizdka, kibice we Wrocławiu wciąż nie zobaczyli żadnych goli. Patryk Klimala! Chciał to zrobić efektownie, ładnie złożył się do tej przewrotki, ale uderzył obok bramki. To już doliczony czas gry. Puszcza zwietrzyła swoją szansę. Thiago, no i z problemami odbija tę piłkę Rafał Leszczyński, który w tym spotkaniu, wszystko na to wskazuje, zaliczy 10. czyste konto w sezonie, ale to marne pocieszenie, bo Śląsk cały czas tylko remisuje z Puszczą i jeszcze w ostatniej akcji meczu Puszcza wyprowadza kontratak. Thiago zagrywa do Tomalskiego, ale Tomalski tej piłki się nie doczekał i z tej akcji też nic nie wynika. 0-0. Taki mamy rezultat. Erik Exposito wciąż bez gola na wiosnę, chociaż cały czas jest liderem klasyfikacji najlepszych strzelców. Śląsk ma na wiosnę problemy ze zdobywaniem bramek, ze zdobywaniem punktów. Tym razem tylko jeden punkcik dopisany Do dorobku piłkarzy trenera Jacka Magiery. To oznacza, że Śląsk jest wiceliderem. Do Jagiellonii po tej kolejce traci jednak 2 punkty. Natomiast Puszcza Niepołomice, no przynajmniej na chwilę wychodzi ze strefy spadkowej. W tym momencie ten jeden punkt zdobyty we Wrocławiu pozwala jej wyprzedzić Koronę Kielce. Śląsk Wrocław, Puszcza Niepołomice 0-0. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.